Lalka z serii Klub Winx od Cobi, Tecna. Piękna, magiczna wróżka mająca przezroczyste skrzydła, którymi dziewczynki będą mogły poruszać. Jej ręce zginają się w ramionach, nogi w kolanach. Ma dwuczęściowy komplet, sławetne leginsy z brokatowymi wstawkami, odlotowe buty na wysokim obcasie ze skrzydłami. Włosy ma w dwukolorowych pasemkach w kolorze bordowym, a te drugie są takie zielonkawo-srebrne, może nawet niebieskawe. Skrzydła można wyjąć i uruchomić. Ułatwi to na pewno przebieranie lalki. Ma piękne, wielkie, takie niebiesko-zielone oczy. Przepada za nowymi technologiami, programowaniem i interesuje się wymyślaniem wynalazków. Jest takim naukowcem spośród wszystkich wróżek Winx. Ma bardzo sympatyczne, takie łagodne rysy twarzy. Przyjazna i pokojowo nastawiona. Magiczna wróżka. W zestawie znajdziemy też szczotkę w kształcie gwiazdy i kartę klubu Winx do wypełnienia przez jej właścicielkę. Trzeba wpisać imię, nazwisko, dokleić swoje zdjęcie i znak zodiaku.